Witajcie. Tym razem krótki materiał. Materiał, który jest zachętą do czytania, do poznawania, do przyklejenia się wręcz do Bożego Słowa, do jego pochłaniania i równocześnie do odrzucenia wszystkiego, co w czytaniu Biblii przeszkadza i nie zbliża cię do Boga w twoim życiu. Chcę ci pokazać, przypomnieć, co samo Słowo Boże mówi o sobie i o tym, czym jest dla ciebie i twojego życia. Dobrze? Wiem, że ten krótki materiał może być dla ciebie po prostu nudny i zaraz się wyłączysz. Możesz wysłuchać go do końca, ale będzie on dla ciebie mało znaczący. Ale możesz też pożytecznie uporządkować swoją dotychczasową wiedzę. Może on też być dla ciebie czymś naprawdę nowym. Ale jeśli do tej pory nie przyjąłeś, nie przyjęłaś do swojego życia prawd, o których tutaj powiem, a po tym materiale to zrobisz, może to oznaczać rewolucję w twoim życiu i to w każdym jego aspekcie. Kochani, podam wam teraz pięć wersetów, które odkrywają przed nami pięć rzeczy, które przynosi do naszego życia Słowo Boga. Oto pierwsza rzecz i pierwszy werset, który pochodzi z szóstego rozdziału Ewangelii Jana, a konkretnie jest to werset sześćdziesiąty ósmy. Oto on. Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego. Oto pierwsza rzecz. Twoje życie wieczne ma źródło w Słowie Boga. Wiesz o tym? Pamiętasz o tym na co dzień? To, co powiedział Piotr w tym wersecie, Panie, do kogo pójdziemy, Ty masz słowa żywota wiecznego, to jest jego, Piotra, wyznanie po tym, jak większość uczniów, nie jakichś tam gapiów, ale uczniów, którzy do tego momentu chodzili z Jezusem, zgorszyli się radykalnością Jego nauki, a ta radykalność polegała na tym, że Jezus mówił o sobie, że jest chlebem żywota. I mówił tak: kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Taki jest chleb, który z nieba zstąpił, a nie taki, jak jedli ojcowie i poumierali. Kto spożywa ten chleb, żyć będzie na wieki. Jezus odniósł się tu do starotestamentowej obietnicy z piątej Księgi Mojżeszowej, że człowiek nie samym chlebem żyje, lecz że człowiek żyć będzie wszystkim, co wychodzi z ust Pana. To niesamowite stwierdzenie. Człowiek żyć będzie wszystkim, co wychodzi z ust Pana.
Nasz werset jest z Ewangelii Jana. A Jan na początku swojej Ewangelii przedstawił Jezusa jako Słowo, jako Boga, jako Stwórcę i jako źródło życia i napisał o tym tak. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez Niego nic nie powstało, co powstało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi. A w szóstym rozdziale Jan zacytował jeszcze Jezusa, gdy Jezus mówił tak. Słowa, które powiedziałem do was, są duchem i żywotem. Uczniowie, ci, którzy się zgorszyli, szukali u Jezusa doczesnych korzyści dla siebie i dla swojego narodu. Chcieli od Niego chleba, który On pomnażał, i uzdrowień, których dokonywał. Chcieli lepszej doczesności. Chcieli bezpośredniego Bożego zaopatrzenia, jakim kiedyś była manna z nieba. A Jezus powiedział im, że każde Jego słowo jest duchem i życiem. I to życiem wiecznym. Jeśli tylko ktoś, jak mówił Jezus, spożyje je, czyli właściwie spożyje Jego samego i da mu wykonać ponadnaturalną pracę w ich życiu. Wtedy oni będą żyli wiecznie. Ale oni tego nie rozumieli. Oni tego nie chcieli. Czy rozumiesz, co z tego wynika? Twoja Biblia, którą masz w domu, to jest to samo słowo, przez które Bóg, Jezus, stworzył wszechświat. Biblia zawiera po prostu słowa Boga, słowa Jezusa i te słowa są duchem i życiem, są tym wszystkim naraz. Czyli Słowo Boże, które masz w domu, to nie są jakieś tam starożytne historie, informacje, zasady czy rady, książka jakich wiele wydały różne narody i kultury i religie. Nie, słowa zapisane w Biblii, gdy są czytane przez ciebie, najlepiej jeszcze na głos, są duchem i życiem, są po prostu ponadnaturalne, są życiem wiecznym. Tak więc twoje życie wieczne ma źródło w Słowie Boga. A oto druga rzecz i drugi werset, który pochodzi z dziesiątego rozdziału listu do Rzymian, a konkretnie jest to werset siedemnasty. Oto on. Wiara tedy jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Spójrz, to druga rzecz, którą masz wprost z Biblii. To twoja wiara ma źródło w Słowie Boga. Ale w Słowie Boga ma źródło nie tylko ta zbawcza wiara, ta w zastępczą śmierć Jezusa za twoje grzechy na krzyżu i w Jego zmartwychwstanie, która to wiara doprowadziła cię do twojego nowego narodzenia. Jeśli oczywiście uwierzyłeś Jezusowi i narodziłeś, narodziłaś się na nowo. Masz to już za sobą?
Ale w Słowie Boga ma źródło również codzienne podtrzymywanie tej zbawczej wiary. W Słowie Boga jest również źródło wiary w Boże przykazania, aby móc ich przestrzegać. Jest w nim źródło wiary w Boży porządek stworzenia, aby móc według tego porządku kształtować swoje życie na chwałę Bogu, który ci je dał. Zrób rachunek sumienia. Co myślałeś? Co myślałaś do tej pory, że skąd bierze się twoja wiara, która może cię zbawić? Skąd bierze się twoja wiara, która jest podstawą przemiany twojego umysłu i podstawą codziennego naśladowania Jezusa aż do ostatniej sekundy twojego życia? Czy ta wiara bierze się z twojej silnej woli? Z twojej samodeterminacji? A może z obrzędów religijnych? Ten werset, Biblia mówi, że twoja wiara jest po prostu ze słuchania Słowa Bożego, ze zrozumienia Bożego planu dla świata, jaki w Biblii jest opisany i z obietnic, jakie tam znajdziesz. To takie nieprawdopodobnie proste, prawda? To Bóg daje ci wiarę, a jej źródło umieścił w swoim Słowie. Tak więc twoja wiara ma źródło w samym Słowie Boga. A oto i trzecia rzecz, i trzeci werset, który pochodzi z piętnastego rozdziału listu do Rzymian, a konkretnie jest to werset czwarty. Oto on. Cokolwiek bowiem przedtem napisano dla naszego pocieszenia napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę z pism, uwaga, nadzieję mieli. Tak więc twoja nadzieja ma źródło w Słowie Boga. Nadzieja? Hmm. Przyznacie, kochani, że tu nasze nowożytne chrześcijańskie serca trochę miękną, prawda? Przyznaj, jak bardzo ciśnie ci się teraz na usta powszechnie znane powiedzenie wynikające z tak zwanej ludowej mądrości. Mam oczywiście na myśli powiedzenie, że nadzieja jest matką głupich, prawda? A wiesz, dlaczego używamy takiego powiedzenia i wiesz, dlaczego w to wierzymy? Bo słowo nadzieja w naszych współczesnych językach oznacza, jak to chyba trafnie określa polska Wikipedia, życzenie zaistnienia określonego stanu rzeczy i niepewność, że tak się stanie. Powtórzę jeszcze raz, słuchaj uważnie. Życzenie zaistnienia określonego stanu rzeczy i niepewność, że tak się stanie. No właśnie, czy zgadzasz się z takim właśnie opisem znaczenia słowa nadzieja w twoim obecnym życiu?
Otóż przyjmij do wiadomości, że greckie słowo elpis w słowniku Stronga to numer tysiąc sześćset osiemdziesiąt, możecie więc sami sprawdzić jego znaczenie, a więc greckie słowo elpis przetłumaczone tu jako nadzieja oznaczało, uwaga, oczekiwanie czegoś, co jest pewne. Znowu powtórzę, oczekiwanie czegoś, co jest pewne. Bo na tym właśnie polega biblijna nadzieja. To zestaw informacji, które pozyskujemy z Biblii na temat rzeczy przyszłych, które możemy traktować jako pewnik, jako sto procent. Jakbyś je widział lub widziała właśnie teraz na własne oczy. Wszystko, co jest napisane w Biblii, a co dotyczy przyszłości, jest po prostu pewne. A nasza nadzieja polega na tym, że czekamy na rzeczy, które na pewno się wydarzą. Czy teraz już wiesz, dlaczego nasza nadzieja ma źródło w Słowie Boga? A oto czwarta rzecz i czwarty werset, właściwie trzy wersety, które pochodzą z piętnastego rozdziału Ewangelii Jana, a konkretnie są to wersety od dziewiątego do jedenastego. I proszę cię, choć to tak bardzo znane wersety, słuchaj ich teraz bardzo uważnie. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli przykazań moich przestrzegać będziecie, trwać będziecie w miłości mojej. Jak i ja przestrzegałem przykazań Ojca mego i trwam w miłości Jego. To wam powiedziałem, aby radość moja była w was i aby radość wasza była zupełna. Domyślacie się już zapewne wniosku z tych wersetów, prawda? Otóż twoja radość, twoja zupełna radość ma źródło w Słowie Boga. Słuchajcie, jak to się czyta, to umysł chce eksplodować, prawda? Proszę was, sprawdźcie, czy na pewno znacie i rozumiecie ciąg zależności pokazany w tych wersetach. Jezus cię umiłował i wynikiem Jego miłości do ciebie jest to, że dał ci swoje słowo zawierające Jego przykazania dla ciebie. Zrobił to z miłości do ciebie. Sam Bóg Stwórca uznał, że największym przejawem Jego miłości do ciebie jest przekazanie ci Jego słowa, zawierającego Jego przykazania. Rozumiesz? Jeśli chcesz więc trwać w Jego miłości, w Jego miłości do ciebie, to czytaj Jego słowo i przestrzegaj Jego przykazań, a da ci to doskonałą radość, radość zupełną. Przyznaj teraz przed sobą, czy na pewno do tej pory rozumiałeś, rozumiałaś ten aspekt miłości Jezusa do ciebie.
Ale pozwól, że jeszcze raz się upewnię. Miłość Jezusa do ciebie to nie ckliwe uczucie, z którego wynika chęć dawania ci tego, o czym ty marzysz i ułatwiania ci życia, które ty samodzielnie dla siebie wybierasz. Gdyby tak było, to na końcu takiego życia nie byłoby twojej radości, tylko wielki zawód, niedosyt i rozczarowanie. Miłość Jezusa do ciebie objawia się właśnie w tym, że dał ci swoje przykazania do przestrzegania i dopiero przestrzeganie tych przykazań zawartych w Jego Słowie umożliwia ci trwanie w Jego miłości do ciebie i daje ci radość. I to radość zupełną. Tak więc twoja radość i to radość zupełna ma źródło w Słowie Bożym. A oto ostatnia, piąta już rzecz i piąty werset, a właściwie znowu trzy wersety, które pochodzą z Psalmu pierwszego, a konkretnie są to wersety od pierwszego do trzeciego. Oto one. Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w zakonie Pana. I zakon jego rozważa dniem i nocą. Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydające swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. A więc spójrz, również twoje owocowanie ma źródło w Słowie Boga. Czym jest to owocowanie? Otóż ma ono wymiar duchowy i wieczny, ale również fizyczny i doczesny. Biblia niezliczoną ilość razy używa przykładu owocowania, pamiętasz? I mówi zasadniczo dwie rzeczy, że drzewo wydaje zawsze taki owoc, jakie to drzewo jest. A więc na jabłoni nigdy nie znajdziesz gruszki. A drugie jest to, że po to jest w ogóle drzewo, żeby był na nim owoc, a nie, że rośnie i owocu nie wydaje, prawda? To, co teraz powiem, Biblia powtarza wiele razy. Powtórzę więc, drzewo jest po to, aby owocować i wydaje owoc zgodnie z tym, jakim jest drzewem. Otóż te trzy wersety mówią, że jeśli czytasz słowo, i teraz uważaj, rozważasz je całą dobę, to ono, to słowo, powoduje w tobie dwie rzeczy, których oczekuje Bóg. Wydasz swój owoc i wydasz go dużo. Bo wszystko, co uczynisz, zgodnie z Bożym planem oczywiście, a nie twoim, powiedzie się.
Przyjrzyjmy się tym dwom aspektom owocowania. Tak więc wydasz owoc duchowy i wieczny, będzie to owoc Ducha Świętego, a owocem tym będzie podobieństwo do Jezusa, bo owocem zaś Ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Znasz ten słynny fragment z listu do Galacjan opisujący owoc Ducha Świętego. Ale wydasz również owoc fizyczny, doczesny, bo każdego z nas Bóg stworzył do pewnego dzieła, do konkretnego zajęcia, zawodu, wkładu w ten materialny świat i w społeczeństwo. I wiecie co? Spójrzmy teraz jeszcze na jedno. Tym razem na hebrajskie słowo parach. W słowniku Stronga ma numer sześć tysięcy pięćset dziewięć, więc również teraz możecie sami sprawdzić jego znaczenie. Jest ono użyte w słynnym wersecie z Księgi Rodzaju, gdy Bóg każe ludziom się rozradzać, rozmnażać i tak dalej. Pamiętacie? Oto właśnie ten werset, dwudziesty ósmy z pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju. I błogosławił im i rzekł do nich: rozradzajcie się, parach, i rozmnażajcie się, i napełniajcie ziemię, i czyńcie ją sobie poddaną. Otóż hebrajskie słowo parach, przetłumaczone tu jako rozradzajcie się, oznacza w kolejności wydać owoc, stać się płodnym, kwitnąć, owocować, owocujące drzewo, zwiększyć, uczynić płodnym. Spójrzcie, to więcej niż płodzić dzieci, a właśnie z płodzeniem dzieci zwykle kojarzymy ten werset, prawda? To naprawdę coś więcej. To wydawać cały owoc tego, do czego stworzył nas Bóg. I tu wezmę to w cudzysłów, urodzić wszystko, co mamy w środku od Boga. I wiecie co, gdybyście bardzo dziwili się temu, co przed chwilą powiedziałem na temat tłumaczenia słowa parach, sprawdźcie stare i nowe tłumaczenia tego wersetu w języku angielskim czy to niemieckim, bo te języki łatwo sprawdzić. Tłumaczenia te powszechnie tłumaczą to słowo po prostu bądźcie owocni, owocujcie. Dzisiejszy świat mówi ci, wejrzyj w siebie, wymyśl siebie. Możesz być kim chcesz i rób co chcesz, a jak nie chcesz, to nie rób nic. A Biblia mówi ci, że jesteś stworzony przez Boga jako dokładnie zdefiniowane i określone przez Niego drzewo, które ma wydać tylko jeden zdefiniowany i określony przez Niego owoc i ma go wydać w dużej ilości.
No to na koniec powtórzmy jeszcze raz te dwa aspekty owocowania. Owocem duchowym jest życie takie, jakim żył Jezus, a owocem doczesnym jest robienie tego, do czego stworzył cię Bóg. A owocować będziesz, i to w obu wymiarach, tylko wtedy, gdy zatopisz się w Jego Słowie i to zatopisz na całą dobę, czyli odrzucisz inne rzeczy, bo zajmując się Słowem Boga nie będziesz mieć na nie czasu. A więc wszelkie twoje owocowanie, sukces całego twojego życia w wymiarze doczesnym i wiecznym ma źródło w Słowie Boga. Kochani, podsumujmy zatem całość niesamowitych wniosków, jakie wyciągnęliśmy przez tych dwadzieścia minut ze Słowa Bożego. A więc wprost ze Słowa pochodzi twoje życie wieczne, wiara, nadzieja, miłość i radość trwania w tej miłości. Hej, wiara, nadzieja, miłość, przypomina wam to coś? Oraz pełne owocowanie duchowe, które jest wieczne, i fizyczne, które jest doczesne. Kończymy więc nasze dwadzieścia minut słuchania o tym, co masz w Słowie Boga. I proszę cię, abyś pomyślał, pomyślała teraz o tym znacznie dłużej, niż trwał ten materiał. Ale jeśli dotrwałeś, dotrwałaś do końca, to może i w pełni przyjmiesz te prawdy do swojego życia i wtedy gwarantuję ci, za obietnicą samego Bożego Słowa, że masz przed sobą wielką rewolucję w każdym aspekcie twojego życia. Zostań z Bogiem.